Witam słuchaczy podcastu portalu Tylko Skoki.pl i zapraszam na podsumowanie minionego weekendu, głównie niedzieli 24 listopada. Co wydarzyło się na naszym krajowym podwórku i na wielkich międzynarodowych imprezach. Zaczynamy od Polski. Aż trzy imprezy rangi ZO, dwie dwugwiazdkowe, jedna jednogwiazdkowa, wszystkie bardzo dobrze obsadzone, nie tylko jeśli chodzi o ogół razem z zawodami regionalnymi, ale również w samych konkursach ogólnopolskich w każdym miejscu startowało blisko 200 par, a razem w każdym miejscu zdecydowanie ponad 200 par. Leszno, tutaj konkurs Grand Prix był memoriałem Michała Gutowskiego, generała Michała Gutowskiego, który pochodzi z Leszna. Na starcie w konkursie Grand Prix zobaczyliśmy 21 par, bezbłędnie rundę podstawową pokonało 6 z nich. Wygrywa Daria Kobiernik na koniu Sonet, drugi Hubert Polowczyk na M Blues Boy Z, a trzeci Dawid Kubiak na koniu Schuller. Jak widać na czele w pierwszej trójce same pary, które z powodzeniem startują w konkursach zaliczanych do światowego rankingu. Trzeci Łukasz Piksa na, przepraszam, czwarty Łukasz Piksa na Lucky Horse, a piąty Michał Kaźmierczak na Kalahari Rock. Cała pierwsza piątka zaliczyła double clear. Aleksandra Wypchło na koniu Alvisto, która też miała rundę podstawową bezbłędną, w drugim nawrocie w rozgrywce zrezygnowała i ostatecznie musiała zadowolić się miejscem szóstym. W konkursie finałowym średniej rundy zwycięża Tomasz Kumorek na koniu Esteral Nur, siedmiolatek po Hipika Kohinoor. Druga Daria Kobiernik na Szamans Pepino LL, nowy koń Darii Kobiernik już dobrze pokazywał się na hipodromach otwartych, a na trzecim miejscu Jan Winkier na koniu Dom Princigon Meloni, to też bardzo młody siedmioletni koń po Dominatorze. We wcześniejszych konkursach, jeśli chodzi o piątek, to tutaj w dużej rundzie triumfuje Magda Kamińska-Kumorek na koniu Shiva SR przed Markiem Wacławikiem na Cascadero i Michałem Kaźmierczakiem na King Heartbreaker TN, a w sobotę duża runda to wygrana Filipa Skrzyczyńskiego na koniu Cambiale Z. No i tutaj dobrą formę już prezentował Łukasz Piksa na Lucky Horse, który był drugi, a trzecie miejsce Marek Wacławik na koniu Cascadero. Teraz czas na Dąbrówkę Małą. Tutaj zawody też w randze dwóch gwiazdek. Klasą dla siebie można powiedzieć na tej imprezie był Jacek Zagor, który wygrał wszystkie trzy konkursy dużej rundy. No oczywiście przede wszystkim konkurs Grand Prix. Tutaj w konkursie Grand Prix startowało 17 par. Bezbłędnych było w rundzie podstawowej 5. Dwie kolejne miały jeszcze tylko jeden punkt karny za przekroczenie normy czasu. Tu Jacek Zagor triumfuje na koniu I'm the Best Red Wine po I'm Special Demuse, to ośmiolatek, który już dobrze pokazał się m.in. podczas Warsaw Jumping, gdzie Zagor wygrał na nim jeden z konkursów rundy młodych koni. I Jacek Zagor jako jedyny był bezbłędny w rozgrywce. Jechał jako pierwszy, wyśrubował bardzo dobry czas, inni musieli zaryzykować, no i niestety popełnili błędy. Na miejscu drugim stały bywalec zawodów w Dąbrówce, reprezentant Litwy Valdas Urbonas na koniu Veredus, a miejsce trzecie Weronika Wilska-Czarnecka na koniu Quilatta Z, dalej Zuzanna Nadolny-Zawadowicz na Ferdynandzie i Antoni Strzałkowski na koniu Clapton. Jacek Zagor triumfował też w finale średniej rundy, razem wygrał na tych zawodach aż 4 i trzeba powiedzieć, że 4 najważniejsze konkursy w finale średniej rundy, najlepszy na klaczy Kaberlina H, na której już też wielokrotnie wygrywał i zawody ogólnopolskie i finał średniej rundy na Kawaliadzie w Sopocie, drugi Cezary Kalinowski na koniu Kalmete P, na doświadczonym koniu, a trzecie miejsce to też warte podkreślenia Łukasz Jończyk na sześcioletnim Mavado po Dominatorze, koń wyhodowany przez pana Adama Jończyka. Wcześniej wygrał już finał rundy młodych koni na zawodach CSI Forfule w Biskupcu. Tak jak powiedziałem, we wcześniejszych dniach w konkursach dużych rund też najlepszy Jacek Zagor na I'm the Best Red Wine, na którym wygrał Grand Prix, triumfuje w sobotę. Tutaj druga Zuzanna Nadolny-Zawodowicz na Los Angeles, a trzecia Natalia Palmowska na koniu Lwiw PKZ, a w piątek Zagor wygrał na kornecie MW, wyprzedził Beniamina Tomaszewskiego na koniu Krawic, którego wcześniej dosiadał Adam Nicpoń, który jak wiemy jest kontuzjowany, no i te konie, na których on jeździł, różne konkursy, teraz w tej chwili dosiadane są przez kilku innych zawodników. Na miejscu trzecim w piątek w dużej rundzie Wiktoria Leszek-Karwańska na koniu Diaretto. Zawody ogólnopolskie w Michałowicach, te w randze jednej gwiazdki. W konkursie Grand Prix wystartowało 11 par, bezbłędne były 3. Wygrywa para już bardzo doświadczona, zwłaszcza w konkursach na punkty i czas, Maciej Hanzlik i Fiora Sunrise. Drugi Grzegorz Nowak na koniu Laos KG, a trzecia Aleksandra Cybulak na koniu Nikos Dikale.
Nie było zerowego przejazdu w rozgrywce, bo Maciej Hanzlik wygrał z wynikiem tę rozgrywkę, z wynikiem 4 punkty karne. Finał średniej rundy to wygrana Andrzeja Głoskowskiego na koniu Montenea Z. Drugie miejsce Damian Zmorek na koniu Escada Z, a trzecie Martyna Obrycka na koniu Illinois. I oczywiście wszystkie te pary były bezbłędne. W sobotę w dużej rundzie najlepszy Grzegorz Nowak na Laosie przed Krzysztofem Leśniakiem na For Fun i Julią Szpańską na koniu Larum. Ta Amazonka już dobrze pokazywała się przed 2 tygodniami na zawodach w Łącku. Z kolei w piątek triumfuje zwycięzca Grand Prix Maciej Hanzlik na Fiora Sunrise przed Mariką Uchwat na koniu Houston Nita i Jakubem Krzyżosiakiem na koniu Mix PP, to siedmiolatek. Jakbyśmy popatrzyli na całość tych konkursów dużych rund, zwłaszcza przez pierwsze 2 dni, to we wszystkich trzech miejscach widzieliśmy wiele dobrych przejazdów w zawodnikach na koniach siedmioletnich. No a to świadczy o tym, że w przyszłym roku dojdzie nam kilka polskich par na konkursy zaliczane do światowego rankingu. Tyle o krajowym podwórku. Teraz czas na występy Polaków za granicą. No tutaj na pierwszy plan wysuwają się czterogwiazdkowe zawody w Rouen we Francji, bo świetnie w tych zawodach spisali się Polacy. Zaczynamy od konkursu Grand Prix, w którym Maksymilian Wechta na koniu Mystic zajął 12. miejsce. Był to konkurs dwunawrotowy. Maksymilian Wechta, to można zobaczyć jego przejazd na naszym portalu, na wideo z Wechta Equestrian. Piękny przejazd na trudnym parkurze. Jeden punkt karny za przekroczenie normy czasu, ale że był to konkurs dwunawrotowy, a nie konkurs z rozgrywką, nasz zawodnik wystąpił w drugim nawrocie. Było 10 bezbłędnych par i dalej, nie, czy nawet 9 tylko, ale w drugim nawrocie nasz zawodnik popełnił 2 błędy i ostatecznie musiał zadowolić się miejscem 12, właśnie 12 uczestników drugiego nawrotu oglądaliśmy tam. Wygrywa ten konkurs reprezentant Francji Tutuen Schumacher na koniu Illusion po Baludi Rouen, miejsce drugie Cédric Urel na koniu Fantastico Forever Z po Florian, a trzecie miejsce Holender Michel Greve na koniu Denver po ogierze Diarado. Podwójny bezbłędny przejazd zaliczyło w tym konkursie 5 par. Wcześniej, a jeszcze odnotujmy, jak pojechał ten konkurs drugi z naszych zawodników startujący w tych zawodach, Przemysław Konopacki na Pure Passion from Second Z. Miał dwa błędy i przekroczenie normy czasu, ostatecznie zajął dalsze miejsce, ale tu trzeba podkreślić, że Przemysław Konopacki w piątek świetnie na tym koniu, który no w tej chwili jest zdecydowanie jego koniem numer 1, świetnie spisał się w konkursie 1,50 m zaliczanym do światowego rankingu. Po podwójnym bezbłędnym przejeździe zajął miejsce szóste, a z kolei w sobotę w mniejszym konkursie 1,40 m triumfował na koniu Expression Quill. Bardzo udany występ naszych dwóch kadrowiczów na wysoko punktowanych zawodach we Francji. Tak przypomnę, że były to zawody czterogwiazdkowe, a co za tym idzie, Maksymilian Wechta, to jeszcze wrócę raz do tego Grand Prix, było to Grand Prix zaliczane do grupy B światowego rankingu, a więc jest też dość poważna zdobycz punktowa zawodnika klubu jeździeckiego Wechta Rosnówko. Jeśli chodzi jeszcze o inne występy Polaków, to na pewno godne odnotowanie jest też bezbłędny przejazd i punktowane miejsce Kasandry Olszel na dwugwiazdkowych zawodach w Oplabeck w Belgii w konkursie zaliczanym do światowego rankingu. Nasza zawodniczka tam zajęła miejsce siódme, niestety w samym konkursie Grand Prix zrezygnowała z dokończenia przejazdu, a pewnie dlatego, żeby zaoszczędzić, pewnie po błędzie, żeby zaoszczędzić siły swojego konia Dakary E na zawody czterogwiazdkowe Cavaliada w Poznaniu, które no już zbliżają się wielkimi krokami. Światowa impreza, wielka światowa impreza to zawody Global Champions Tour, które zawody finałowe, play-off. Zacznijmy od konkursu drużynowego. Konkurs drużynowy podzielony jakby na trzy etapy, ale ten najważniejszy, ostatni wielki finał odbył się w sobotę. Sześć najlepszych drużyn wyłonionych w ćwierćfinale i w półfinale. Przypomnę, w troszkę innej formule odbywa się ten Super Cup, Global Champions League Super Cup.
bo o ile we wcześniejszych zawodach ligowych teamy startują w dwuosobowym składzie, to tutaj trzyosobowy skład, troszkę podobnie jak na olimpiadzie, bez odrzucania najgorszego wyniku, z tym, że tu wszyscy jadą jeden obok drugiego. Ten pasjonujący konkurs wygrała drużyna Stockholm's Hertz, sponsorowana przez koncert H&M. W składzie Nicola Philippaerts, Belg na koniu Katanga, Melin Bayard Johnson ze Szwecji na bardzo doświadczonej H&M Indianie oraz Francuz Julien Epilard na koniu Donatello. Oni ukończyli ten dwunawrotowy konkurs z wynikiem 4 punkty karne. Zera nikomu nie udało się dowieść do końca. Oczywiście wszyscy zawodnicy bardzo zadowoleni. Nicola Philippaerts stał się pierwszym jeźdźcem w historii Global Champions League Super Puchar, który triumfował w tym prestiżowym konkursie po raz drugi w karierze. Nie kryła zadowolenia Malin Bayard Johnson. Mówi, że to zwycięstwo wymazało wszelkie rozczarowania tego sezonu. Melin nie znalazła się w składzie na Igrzyska Olimpijskie, zresztą te Igrzyska Olimpijskie nie przebiegały po myśli Szwedów. No i też pięknie powiedziała, każdy z zawodników czuł tu presję i podkreślają zawodnicy, że jest to presja, no taki dobry duch w każdym zespole, presja na samego siebie, a nie wywieranie presji na kolegów z drużyny. Na drugim miejscu Shanghai Swans w składzie Ben Meyer, Daniel Deusser i Max Kühner. I na miejscu trzecim Riesenbeck International w składzie jeźdźców ze stajni Ludgera Beerbauma, Owen McMahon z Irlandii, Philip Weishaupt i Christian Kukuk na swoim olimpijskim koniu, złoci medaliści Igrzysk Olimpijskich, startowali jako ostatni w drużynie i też, jak tutaj mówi Christian Kukuk, on zaryzykował, bo wiedział, że będą mieli na pewno 8 punktów karnych, tak jak Shanghai Swans, no i tylko lepszy czas może im dać miejsce drugie i wyższą premię finansową. Zaryzykował, no i niestety ten czas miał bardzo dobry, 65,75, gdzie większość jeździła zdecydowanie powyżej 70 sekund. Powiedział, że pojedzie jak rozgrywkę i tak rzeczywiście pojechał, ale ostatecznie oni zajmują miejsce trzecie. No i jeszcze o tych premiach finansowych, bo mówiłem, że one są tutaj pokaźne. Zespół pierwszy otrzymuje premię 2,5 miliona euro, drugi 1,5 miliona euro i trzeci milion euro.
I drugi z ważnych konkursów podczas tych zawodów, też już tradycyjnie odbywający się podczas tej imprezy, Super Grand Prix, który gromadzi na starcie zwycięzców poszczególnych etapów Global Champions Tour. 12 zawodników stanęło na starcie. Konkurs dwunawrotowy, w którym w drugim nawrocie jadą wszyscy zawodnicy. W pierwszym nawrocie było tych przejazdów bezbłędnych były 4, jeden z przekroczeniem normy czasu. Podwójne zero udaje się zachować tylko dwóm parom. Wygrywa reprezentant Luksemburga Wiktor Bettendorf, stosunkowo młody zawodnik, ale może nie aż tak znane nazwisko, ale to jeździec, który w światowym rankingu zajmuje w tej chwili 44. miejsce, a wszedł tak wysoko do tego rankingu głównie właśnie dzięki rumakowi, na którym tutaj triumfuje, na koniu Foxy de la Rouge. Na tym koniu już dobrze spisywał, no musiał wygrać jeden z konkursów Global Champions Tour, wygrał w Rzymie, też dobrze w konkursie, w innych konkursach Global Champions Tour, między innymi w La Corunie wygrał jeden konkurs na początku listopada, na tym koniu wygrał Grand Prix w Lyonie na 5 gwiazdkach. Na miejscu drugim, ten drugi podwójny, bezbłędny przejazd to Gilles Thomas z Belgii na koniu Hermitage Calone, para już doświadczona, koń po ogierze Kentucky, a miejsce trzecie, 2 punkty karne z pierwszego nawrotu, które zostały tej parze, w drugim nawrocie 0 i to daje im trzecie miejsce Michel Duffy na koniu Quirix, Irlandczyk, też wysoko sklasyfikowany w światowym <laughs> rankingu. I tu jeszcze chciałbym zauważyć rodowody tych koni, bo koń, który był pierwszy, Fix de Luge, i drugi Hermitage Calone, mają w rodowodzie po stronie matki dziadka Kanana, a Kanan zajmuje w tej chwili pierwsze miejsce w rankingu Światowego Zrzeszenia Hodowców Koni Sportowych, jeśli chodzi o reproduktory. Pisaliśmy o tym i dlatego o tym mówię, żeby Państwa zachęcić do przejrzenia tego, co na portalu tylko skoki.pl publikowaliśmy w minionym tygodniu. I jeszcze już kończąc dzisiejszy podcast, chciałbym wszystkich poprosić i zachęcić do polubienia nowego fanpage'a portalu tylko skoki.pl. Stary rok temu został nam przez jakąś niedobrą osobę z Azji odebrany. On cały czas w sieci funkcjonuje, ale my nic nie możemy na nim zrobić. Tam jest ostatni post z zeszłorocznych Mistrzostw Polski. W związku z tym w zeszłym tygodniu zdecydowaliśmy się na założenie nowego Facebooka portalu Tylko Skoki.pl i on występuje pod nazwą Tylko Spacja Skoki. Stary był Tylko Skoki.pl. Zachęcamy do polubienia, do obserwowania, żebyśmy tą naszą społeczność mogli szybko odbudować i żeby te dzięki Facebookowi informacje o nowych newsach czy też podcastach szybciej do Państwa docierały. Dziękuję Państwu bardzo i zapraszam na kolejne podcasty. Dużymi krokami zbliża się Cavaliada w Poznaniu, zawody w randze 4 gwiazdek i na pewno tej imprezie, przed tą imprezą nagramy specjalne informacje na ten temat.